Księga Izajasza, rozdział 40. Pocieszajcie, pocieszajcie mój lud, mówi wasz Bóg. Mówcie do serca Jerozolimy, wołajcie do niej, że dopełniła się jej niewola, że zapłata za winę przyjęta, bo odebrała z ręki Pana podwójnie za wszystkie swe grzechy. Głos woła na pustkowiu. Uporządkujcie drogę Pana, wyprostujcie na stepie ścieżkę dla naszego Boga. Doliny niech będą podniesione, góry i pagórki obniżone, to co strome raz wyprostowane, a co wyboiste, wyrównane. Wówczas objawi się chwała Pana i zobaczy to wszelkie ciało, ponieważ usta Pana tak postanowiły. Głos mówi, głoś, zapytałem. Więc co mam głosić? To, że wszystko, co żyje, jest trawą, z całym swym wdziękiem jest niczym kwiat polny. Usycha ta trawa i więdnie ten kwiat, gdy tylko wiatr Pana powieje na nie. Tak, ludzie są jak trawa. Trawa usycha, a kwiat więdnie, lecz słowo naszego Boga trwa na wieki. Wyjdź na wysoką górę, zwiastunie dobrej wieści Syjonie. Natęż mocno swój głos, zwiastunko dobrej wieści, Jerozolimo. Natęż głos, nie bój się. Mów do miast Judy, oto wasz Bóg, oto wszechmocny Pan przychodzi jako mocny, swym ramieniem sprawuje władzę. Przybywa z zapłatą, ma z sobą należności. Jak pasterz będzie pasł swoje stado, ku jagniętom wyciągnie ramiona, przytuli je do serca, a karmiące poprowadzi ostrożnie. Kto zmierzył garścią odmęty mórz lub piędzią wymierzył niebiosa? Kto miarką przeliczył proch ziemi, zważył na wadze góry i umieścił na szalach pagórki? Kto przeniknął ducha Pana? Kto go pouczył swą radą? Kto udzielał mu lekcji? Dzięki komu nabrał rozumu? Kto go wprowadził na ścieżki słuszności? Kto mu poszerzył wiedzę lub wskazał drogę rozumu? Oto narody są jak kropla w wiadrze, znaczą tyle, co pył na szalach. Także wyspy uważa za lekkie. Drzew Libanu nie starczyłoby na ogień, jego zwierząt zabrakłoby na ofiary. Wszystkie narody są niczym wobec niego, są przed nim jak nicość, jak pustka. Do kogo chcielibyście upodobnić Boga? Jakie moglibyście wskazać podobieństwo? Czy do bożka takiego odlewa rzemieślnik złotnik powleka złotemi, przytwierdza mu srebrne łańcuszki?
A kto na to za biedny bierze drewno bez próchna, szuka lepszego w rzemiośle i zleca mu sporządzenie bożka, który by się nie przewracał, nie wiecie? Nie słyszeliście? Nie mówiono wam o tym od początku? Nie rozumiecie, jak powstała ziemia? On siedzi ponad jej widnokręgiem, a jej mieszkańcy są niczym szarańcza. Rozpostarł niebo niczym zasłonę, rozciągnął je jak namiot, w którym można mieszkać. On władców obraca w niwecz sędziów ziemi, czyni nicością. Ledwie ich zasadzono, ledwie ich zasiano, ledwie zakorzenił się w ziemi ich pień. Uschli, gdy na nich powiał burza, uniosła ich jak plewę. Do kogo więc jestem według was podobny? Kto może być mi równy, pyta święty. Podnieście ku górze oczy, popatrzcie, kto to stworzył. Ten, który wyprowadza zastęp gwiazd w ścisłej liczbie. Wszystkie je zna po imieniu. Dzięki jego ogromnej sile i potężnej mocy żadnej z nich nie zabrakło. Dlaczego więc mówisz, Jakubie, i twierdzisz, Izraelu, że zakryta jest przed Panem twoja droga i nie dochodzi do Boga twoja sprawa? Czyżbyś nie wiedział? Czyżbyś nie słyszał? Bogiem wiecznym jest Pan, Stwórcą krańców ziemi. On się nie męczy, ani nie ustaje, niezgłębiona jest Jego mądrość. Zmęczonemu daje siłę, a bezsilnemu moc w obfitości. Nawet najmłodsi ustają, nawet młodzieńcy padają. Lecz tym, którzy ufają Panu, przybywa wciąż nowych sił, wzbijają się na skrzydłach. Jak orły biegną, nie tracąc tchu, prą naprzód i nie są zmęczeni. Księga Izajasza, rozdział 6, wersety od 10 do 20. W końcu umacniajcie się w Panu oraz w Jego potężnej sile. Włóżcie na siebie pełną zbroję Bożą, byście umieli sobie radzić z podstępami diabła. Nasza walka bowiem nie toczy się przeciwko krwi i ciału. Walczymy ze zwierzchnościami, z władzami, z zarządcami ogarniającej świat ciemności, z niegodziwymi zakusami duchowych sił na wysokościach nieba. Właśnie dlatego przywdziejcie pełną zbroję Bożą. Musicie wiedzieć, jak stawić opór w krytycznej chwili i jak wyjść z potyczek zwycięsko. Stańcie zatem z pasem prawdy na biodrach, w pancerzu sprawiedliwości na piersiach, obuci w gotowość do głoszenia dobrej nowiny o pokoju. Zawsze wznoście tarczę wiary. Dzięki niej ugasicie każdy rozżarzony pocisk złego. Załóżcie też hełm zbawienia i weźcie do ręki miecz ducha, którym jest słowo Boga. W każdej modlitwie, gdy tylko zanosicie prośby, módlcie się w duchu, bez względu na porę. W tym celu czuwajcie z całą wytrwałością i wstawiajcie się za wszystkimi świętymi.
Wstawiajcie się przy tym za mną, aby, gdy otworzę usta, dane mi były odpowiednie słowa do odważnego głoszenia tajemnicy dobrej nowiny. Ze względu na nią działam jako poseł w kajdanach i chcę ją głosić śmiało, tak jak powinienem. Psalm 18. Psalm Dawida, sługi Pana. Skierował on do Pana słowa tej pieśni w dniu, gdy go Pan wyrwał z ręki wszystkich jego wrogów, a w tym nawet z ręki Saula. Powiedział wtedy: Kocham Cię, Panie, Ty jesteś mą mocą, Pan moją skałą, twierdzą i ratunkiem. On moim Bogiem, opoką i ucieczką, On moją tarczą, gwarantem wybawienia i mą warowną wieżą. Wołam do Pana, On jest godzien chwały i przezwyciężam wszystkich moich wrogów. Już oplatały mnie powrozy śmierci, rzeki bezprawia wzmagały. Mój lęk, już zaciskała się pętla świata zmarłych. Wpadłem w śmiertelną sieć, lecz w tej niedoli zawezwałem Pana, zacząłem wołać do mojego Boga, a On usłyszał ze swego przybytku, dotarł do Niego mój krzyk. Wtedy zadrżała, zatrzęsła się ziemia, góry ruszyły się w swoich posadach, przeszedł je dreszcz, bo On zapłonął gniewem, uderzył dym niczym z jego nozdrzy, trawiący ogień buchnął jakby z ust strzeliły iskry rozżarzonych węgli, a on nachylił niebo i zstąpił, gęstą ciemność miał pod stopami, dosiadł cheruba. Wzbił się wysoko i pognał na skrzydłach wiatru. Ciemność mu była zasłoną, okryciem. Płaszcz burzowych wód i gęstych chmur. Blask jaśniał przed nim, kłębiły się obłoki, uderzył grad, lunął ognisty deszcz, a potem Pan zagrzmiał. Na niebiosach Najwyższy wydał swój głos. Znów runął grad. Znów spadł ognisty deszcz, on zaś wypuścił strzały, rozproszył ich swymi błyskawicami, wywołał zamęt. Panie, morze ukazało swe dno, ziemia odsłoniła posady. Sprawił to Twój wojenny zew, jakby podmuch tchnienia Twoich nozdrzy, a on sięgnął po mnie z wysoka, chwycił i wyciągnął z najgroźniejszej toni, uratował przed potężnym wrogiem, przed nienawiścią mocniejszych, gdy już mnie dopadali. Uderzyli na mnie w dniu mojej udręki, ale Pan okazał się mym wsparciem. Wyprowadził mnie na szeroką przestrzeń, wyratował, gdyż znalazł we mnie upodobanie.
Pan wziął pod uwagę moją sprawiedliwość, postąpił stosownie do czystości mych czynów. Trzymałem się bowiem dróg Pana, nie sprzeniewierzyłem się mojemu Bogu. Wciąż mam przed oczami wszystkie Jego prawa, szanuję każde z Jego przykazań. Byłem wobec Niego nienaganny. Dbałem, by nie popełnić przewinienia i Pan wynagrodził mi moją sprawiedliwość, zwrócił uwagę na czystość moich czynów. Ty oddanemu Tobie okazujesz wierność, z nienagannym postępujesz nienagannie. Czysty może liczyć na Twą czystość przewrotnego, czeka zaskoczenie. Gdyż Ty wybawiasz lud ubogi, wyniosły wzrok zarozumiałych poniżasz. Ty zapalasz moją pochodnię, Pan mój Bóg mrok wokół mnie rozprasza. Dzięki Tobie mogę rozbić całą wrogą drużynę, z moim Bogiem pokonam każdy mur. Oto Bóg. Jego droga jest doskonała, słowa Pan godne zaufania. On jest tarczą dla wszystkich, którzy się w Nim chronią. Bo kto jest Bogiem, jeżeli nie Pan? Kto jest opoką, jeśli nie nasz Bóg? To Bóg opasuje mnie mocą, On nauczył mnie żyć nienagannie. Sprawia, że mam nogi zwinne jak u łani i dzięki Niemu staję na wyżynach. On zaprawia moje ręce do walki, moje ramiona mogą napiąć łuk wzmocniony spiżem. Ty mi dałeś tarczę swego zbawienia, wsparłeś swoją prawą ręką, upokorzyłeś też, by potem przyniosło mi to wielkość. Zrobiłeś dużo miejsca moim krokom, dlatego nie zwichnąłem nogi. Będę ścigał moich wrogów do skutku. Nie zawrócę, póki ich nie pokonam. Uderzę tak, że już nie powstaną. Padną pod moje stopy, bo dzięki Tobie mam moc do walki i przeciwników powalonych. Sprawiłeś, że wrogowie nadstawili mi karki, a ja zniszczyłem tych, którzy mnie nienawidzą. Wołali o pomoc, lecz nie było wybawcy. Wzywali Pana, lecz nie odpowiedział. Zetrę ich na proch i zostawię wichurze, zmiotę jak błoto z ulicy. Ty mnie ratujesz od ludzkich sporów, stawiasz na czele narodów. Służy mi lud, którego nie znałem, jest mi posłuszny na dźwięk każdego słowa. Cudzoziemcy okazują mi posłuch, tracą przede mną odwagę i z drżeniem wychodzą ze swych warownych grodów. Pan żyje. Niech będzie błogosławiona moja opoka, wywyższony mój Bóg oraz Zbawca, oto Bóg. On za mnie wywiera pomstę, poddaje mi narody i ratuje od zaciekłych wrogów. Ty mnie stawiasz nad nieprzyjaciółmi, ratujesz od ludzi, którzy dyszą gwałtem. Dlatego będę Cię, Panie, sławił pośród narodów, śpiewał na cześć Twojego imienia. Zapewniasz wielkie zwycięstwo swojemu królowi, darzysz też łaską swego pomazańca Dawida i jego potomstwo na wieki.
Księga Jozuego, rozdział 1. Po śmierci Mojżesza, sługi Pana, Pan powiedział do Jozuego, syna Nuna, służącego niegdyś Mojżeszowi: Mojżesz, mój sługa, umarł. Wstań więc teraz i wraz z całym ludem przepraw się przez Jordan do ziemi, którą ja synom Izraela daję. Daję wam każde miejsce, na którym stanie wasza stopa, jak obiecałem Mojżeszowi. Wasza granica rozciągać się będzie od pustyni poprzez Liban i aż do wielkiej rzeki, rzeki Eufrat. Obejmować będzie cały kraj Chetytów aż do Morza Wielkiego na zachodzie. Nikt się przed tobą nie ostoi po wszystkie dni twojego życia. Jak byłem z Mojżeszem, tak będę z tobą. Nie porzucę cię, ani cię nie opuszczę. Bądź mocny i mężny, ty bowiem oddasz w dziedzictwo temu ludowi ziemię, którą im dam, jak przysiągłem ich ojcom. Tylko bądź mocny i bardzo mężny, by pilnować postępowania zgodnie z całym tym prawem, które nadał ci Mojżesz, mój sługa. Nie odstępuj od niego ani w prawo, ani w lewo, po to, aby ci się wiodło wszędzie, dokądkolwiek pójdziesz. Niech ten zwój prawa nie oddala się od twoich ust, ale rozważaj go dniem i nocą, by postępować zgodnie z tym wszystkim, co zostało w nim napisane. Bo wtedy poszczęści się twojej drodze i wtedy będzie ci się dobrze wiodło. Jeszcze raz cię wzywam, bądź mocny i mężny. Nie bój się i nie zniechęcaj się, bo Pan, twój Bóg, będzie z tobą wszędzie, dokądkolwiek pójdziesz. Wtedy rozkazał Jozue przełożonym ludu: przejdźcie środkiem obozu i rozkażcie ludowi. Przygotujcie sobie prowiant na drogę. Bo za 3 dni przeprawicie się przez Jordan, aby posiąść ziemię, którą Pan wasz Bóg daje wam w posiadanie. Rubenitom, Gadytom i połowie plemienia Manasesa Jozue natomiast powiedział: przypomnijcie sobie, co polecił wam Mojżesz, sługa Pana. Pan, wasz Bóg, dał wam już odpoczynek i obdarzył was tą ziemią. Wasze kobiety, dzieci i wasz dobytek niech pozostaną tu, w ziemi, którą dał wam Mojżesz po tej stronie Jordanu, a wy, wszyscy dzielni wojownicy, przeprawcie się uzbrojeni na czele waszych braci i wesprzyjcie ich, gdy Pan da odpoczynek waszym braciom, podobnie jak wam, i gdy oni też posiądą ziemię, którą Pan wasz Bóg im da. Wtedy wrócicie do ziemi waszego dziedzictwa, którą dał wam Mojżesz, sługa Pana, po tej stronie Jordanu, od wschodu.
I zadomowicie się w niej. Wówczas odpowiedzieli Jozuemu: spełnimy każdy twój rozkaz i pójdziemy wszędzie, dokąd rozkażesz. Będziemy ci posłuszni, tak jak byliśmy posłuszni Mojżeszowi. Niech tylko Pan, twój Bóg, będzie z tobą, podobnie jak był z Mojżeszem. Każdy, kto sprzeciwi się twoim poleceniom i nie zastosuje się do twoich rozkazów, poniesie śmierć. Tylko bądź mocny i mężny. Drugi list do Koryntian, rozdział 12. Widzę, że trzeba się szczycić, choć to niepożyteczne. Przejdę więc do widzeń i objawień Pana. Znam człowieka w Chrystusie, który przed 14 laty, czy to w ciele, nie wiem, czy poza ciałem, też nie wiem. Bóg wie, został porwany aż do trzeciego nieba. I wiem, że ten człowiek, czy to w ciele, czy poza ciałem, nie wiem, Bóg wie, został porwany do raju i słyszał nieopisane rzeczy, o których nie wolno człowiekowi mówić. Takim będę się szczycił, ale sobą samym nie. Chyba że moimi słabościami. Bo jeśli chciałbym się szczycić, nie byłbym bez racji, powiedziałbym prawdę. Wstrzymuję się jednak, aby ktoś nie przykładał do mnie miary nieodpowiadającej temu, co u mnie widzi lub co ode mnie słyszy, i nie łączył mnie z nadzwyczajnością objawień. Dlatego, by mnie uchronić przed pychą, wbito mi w ciało kolec. To jakby anioł szatana zesłany, by mnie upokarzać, żebym się nie wynosił. W tej sprawie 3 razy prosiłem Pana, aby go zabrał ode mnie. Ale mi odpowiedział: wystarczy ci moja łaska, w słabości doskonali się moc. Z tym większą więc przyjemnością będę się szczycił ze słabości. Tak, chcę, by dzięki temu zamieszkała we mnie moc Chrystusa. Dlatego chwalę sobie słabości, zniewagi, potrzeby, prześladowania i uciski dla Chrystusa. Bo kiedy jestem słaby, wtedy jestem mocny. Stałem się nierozumny. Wy mnie do tego zmusiliście. Tymczasem powinniście być tymi, którzy mnie polecają. Ja przecież pod żadnym względem nie ustępowałem tym arcyapostołom, chociaż jestem niczym. Gdy przebywałem wśród was, wyraźnie zaznaczyły się u mnie znamiona apostoła. Byłem pod każdym względem cierpliwy, a nie zabrakło też znaków, cudów oraz przejawów mocy. W czym mogliście odczuć, że liczycie się mniej niż inne kościoły? Chyba tylko w tym, że ja sam was nie obciążałem. Przebaczcie mi tę niesprawiedliwość. Oto po raz trzeci wybieram się do was. Nie, nie będę ciężarem. Nie szukam bowiem tego, co wasze, ale was samych. To nie dzieci powinny gromadzić środki dla rodziców, ale rodzice dla dzieci. Z przyjemnością pokryję własne koszty. Mogę się sprzedać za wasze dusze.
Czy im bardziej was kocham, tym mniej mam być przez was kochany? Ale niech będzie. Nie obciążałem was. Za to w swej przebiegłości wziąłem was podstępem. Czy wykorzystałem was przez kogoś spośród tych, których do was posłałem? Poprosiłem Tytusa, aby się do was wybrał, a z nim posłałem brata. Czy Tytus was wykorzystał? Czy nie postępowaliśmy w tym samym duchu? Czy nie szliśmy tymi samymi śladami? Od dawna myślicie, że się przed wami usprawiedliwiamy. W obliczu Boga, w Chrystusie mówimy, że to wszystko, kochani, dla waszego zbudowania. Obawiam się bowiem, czy w jakiś sposób, gdy przyjdę, nie zastanę was takimi, jakimi nie chciałbym was spotkać. I czy wy nie zobaczycie mnie w stanie, w jakim nie chcielibyście mnie zastać. Martwię się, czy w jakiś sposób nie dojdzie do kłótni, zazdrości, wybuchów gniewu, rywalizacji, oszczerstw, plotek, unoszenia się nieporządków. Czy gdy znowu przyjdę, nie poniży mnie Bóg wobec was i nie będę musiał opłakiwać wielu spośród tych, którzy wcześniej zgrzeszyli i niestety nie opamiętali się w nieczystości, nierządzie oraz w rozwiązłości, której się dopuścili. Psalm 46. Bóg naszym schronieniem, źródłem naszej siły, zawsze dostępną pomocą w trudnościach, dlatego nie straszne nam trzęsienia ziemi ani ruchy gór na dnie potężnych mórz. Niech sobie szumią, niech pienią się ich wody. Góry przecież drżą, gdy On okaże moc. Jest rzeka, której nurty cieszą miasto Boga, święte mieszkanie Najwyższego. Gdy Bóg w nim przebywa, nie grozi mu ruina, Bóg je wspomoże, zanim nadejdzie świt. Burzą się narody, chwieją się królestwa. Gdy On wydaje głos, rozpływa się ziemia. Pan zastępów jest z nami, Bóg Jakuba, oto nasza twierdza. Podejdźcie i przyjrzyjcie się działaniu Pana, jak potężne cuda czyni On na ziemi. Kładzie kres wojnom po samej jej krańce, łamie łuki i kruszy włócznie, tarcze pali w ogniu. Wyciszcie się, poznajcie, że ja jestem Bogiem wielkim wśród narodów, wywyższonym na ziemi, Pan. Zastępów jest z nami Bóg Jakuba, oto nasza twierdza. List do Filipian, rozdział 4. Dlatego, bracia moi ukochani, moja tęsknoto radości i korono, tak właśnie trwajcie w Panu, ukochani. Zachęcam Ewodię i zachęcam Syntychę, aby były jednomyślne w Panu. Tak, proszę i ciebie, wierny towarzyszu, pomagaj im. One dla dobrej nowiny zmagały się wraz ze mną, Klemensem i innymi moimi współpracownikami, których imiona są w zwoju życia. Radujcie się w Panu zawsze.
Powtarzam, radujcie się. Bądźcie znani wszystkim ze swojej rzetelności. Pan jest blisko, przestańcie martwić się o cokolwiek. Raczej w każdej sprawie, gdy się modlicie i prosicie, z wdzięcznością przedstawiajcie swoje potrzeby Bogu. A pokój Boży, którego nie ogarnie żaden umysł, będzie w Chrystusie Jezusie strzegł waszych serc oraz myśli. W końcu, bracia, rozmyślajcie o tym, co prawdziwe, szlachetne, sprawiedliwe, czyste, miłe, godne polecenia, może uchodzić za wzór i zasługuje na uznanie. Wprowadzajcie w życie to, czego nauczyliście się, co przejęliście, o czym usłyszeliście i co widzieliście u mnie, a Bóg pokoju będzie z wami. Niezmiernie ucieszyłem się w Panu, że znów o mnie pomyśleliście. Wiem, że myśleliście już wcześniej, lecz nie było okazji, aby to wyrazić. Mówię to nie z powodu moich potrzeb, bo nauczyłem się cieszyć tym, co jest. Wiem, co to skromność, znany mi dostatek. Radzę sobie wszędzie, w każdej sytuacji. Poznałem sytość, nie obcy mi głód. Wiem, jak mieć dużo i umiem żyć w biedzie. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia, w Chrystusie. Wspaniale jednak postąpiliście, łącząc się ze mną w ucisku. A wy sami o tym wiecie, Filipianie, że już na początku, gdy głosiłem dobrą nowinę po wyjściu z Macedonii, żaden kościół nie uczestniczył w mych przychodach i wydatkach, poza wami jedynymi. Bo przecież również do Tesalonik parę razy przysłaliście środki na moje potrzeby. Nie chodzi o to, że spodziewam się daru, zależy mi raczej na plonie, który można by wam zaliczyć na korzyść. Poświadczam jednocześnie, że otrzymałem wszystko i mam pod dostatkiem. Zostałem w pełni zaopatrzony, gdy Epafrodytos przekazał mi wasz dar niczym wspaniałe pachnidło, słodką, miłą Bogu ofiarę. A mój Bóg w pełni zaspokoi każdą waszą potrzebę według swego bogactwa w chwale, w Chrystusie Jezusie. Bogu zaś i naszemu Ojcu niech będzie chwała na wieki wieków. Amen. Pozdrówcie każdą osobę świętą w Chrystusie Jezusie. Pozdrawiają was obecni przy mnie bracia. Swoje pozdrowienia przekazują też wszyscy święci, szczególnie ci z domu cesarza. Niech łaska Pana Jezusa Chrystusa towarzyszy wam w duchowym życiu.